Z okolicznościowym przemówieniem po mszy w centrum miasta wystąpił nowy prezydent Karol Nawrocki. Na obchodach rocznicy wybuchu II wojny światowej w Wieluniu pojawił się naturalnie po raz pierwszy. Oto co powiedział do mieszkańców.
Sztukasy i 46 ton bomb, które spadały na Wieluń 1 września 1939 roku. Na Wieluń, który był miastem otwartym, miastem, które miało już 7 wieków doświadczenia, budowania swojego potencjału i swojej otwartości także dla innych mniejszości narodowych. Mimo tego, że to miasto nie leżało na strategicznym, militarnym, wojskowym punkcie zainteresowania Wehrmachtu i Niemiec, zostało w swoim śnie okrutnie zniszczone i swoje życie straciło około 1200 mordowanych w niemieckim szale regularnie osób. Co dzieje się z tym światem, drodzy Państwo? I co stało się wówczas, że musiało dojść do takiej tragedii? Że musiało dojść też do tragedii, która wzrusza mnie bardzo w sensie osobistym. Bo gdy mówię o 1200 osób, to jesteśmy, drodzy Państwo, w statystyce, w strasznej, przerażającej, ale jesteśmy w statystyce, która często zabiera ducha i emocje naszej historycznej narracji. Gdy mówimy o liczbach tej hekatomby, jaką była druga wojna światowa, to często zapominamy, że za każdą osobą, za każdą śmiercią, za każdym cierpieniem idzie konkretna twarz, konkretny życiorys, konkretna osoba. Wyobraźmy sobie, drodzy Państwo, jak wielka dla nas wszystkich jest strata kogoś bliskiego. Jak bardzo to przeżywamy. A co musi dziać się z narodową wspólnotą, kiedy życie traci blisko 6 milionów obywateli przedwojennej Rzeczpospolitej? Co musi dziać się w mieście Wieluniu i na ziemi wieluńskiej, gdy życie traci 1200 osób? My przeżywamy śmierć jednej osoby, jest często dla nas wielkim życiowym dramatem.